Witam Państwa serdecznie. Z tej strony Oskar Mielski. Zapraszam wszystkich serdecznie na nowe wydanie wiadomości Weazel News. W dzisiejszym wydaniu wiadomości przedstawimy Państwu wzorową postawę obywatela, brawurową akcję policji, wypadek policjanta na motocyklu, przemyt narkotyków, kłótnię małżeńską na stacji benzynowej oraz prowokację pod komendą. A teraz zaczniemy od wzorowej postawy obywatela, której nikt z nas się nie spodziewał. Połączymy się teraz z naszym redaktorem, który jest na miejscu.
Mogę motocykl pożyczyć?
Nie.
Dzięki.
No i kradzież motocykla policyjnego.
Dobra, auto zostawił, blachy ma.
To pewnie nie jego auto. O kurde!
O, to było miłe.
No jak widzicie państwo sami. Widok ten zmiękczył, zmiękczył moje serce, nie?
Nie ma za co.
Czy mógłby pan powiedzieć tutaj do kamery, czemu pan to zrobił? Czemu pan jednak nie zabrał tego motoru?
Ponieważ, y,
Bo ja jednak jak widziałem, że pan podjeżdża do motoru, to mówię do policjanta, że jednak motor zostanie zabrany, a tutaj taka niespodzianka.
Co zrobiliście?
y, no jak pan wie, no może nie wszyscy są tacy jak ja, ale mam serce, nie?
Nie wiem, zajebał auto się spadł.
No właśnie, jakby wszyscy tacy byli, to by ten świat był piękniejszy. Jak się pan nazywa, może jeszcze pan powie?
Kasper Chmura.
Dobrze, pozdrawiamy pana Kacpra.
Jak widzą Państwo sami, warto czasami pomóc drugiemu człowiekowi, nawet jeśli jest on z policji. Ponownie łączymy się z naszym redaktorem, który był świadkiem brawurowej akcji policji w ujęciu poszukiwanego przestępcy.
Czekaj.
Panowie, zapraszam z powrotem do auta.
A co się stało?
Nie za szybko w tym mieście?
Słucham pana.
Ogólnie sytuacja jest taka, że mamy tutaj osobę poszukiwaną.
Policjant wezwał wsparcie, kazali mi się wycofać, także no, proszę państwa, widzicie sami, no może być grubo, nie?
Masz zapięte pasy?
To pana tutaj. To jest w ogóle poszukiwany. To.
Który, który jest poszukiwany?
Jak kurwa poszukiwany?
Prime.
Kierowca ten biały.
Przechodzimy teraz do wypadku policjanta na motocyklu.
Wsparcie i jedziemy. O kurwa!
Co się kurwa stało?
Co to się... To ten chłop, co tam zawracał.
Ty kurwa, to mój. O ja pierdolę.
zero sześć na radio.
Drodzy widzowie, naszemu korespondentowi udało się uchwycić przemyt narkotyków, a oto jego relacja.
O kurwa. <gasps> Chyba mnie zobaczyli. O kurwa. O kurwa. O kurwa.
Jak sami Państwo widzieli, nasz korespondent był w niebezpieczeństwie. Na szczęście nic mu się nie stało. A teraz, proszę Państwa, niespodziewana akcja kłótni małżeńskiej na stacji benzynowej w Paleto.
Zośka, zostaw ten samochód! Proszę cię, Zośka, zostaw ten samochód, kurwa, mówię! Ja pierdolę, mówię wam, zróbcie coś, zróbcie coś! Zostaw ten samochód! Panowie, zróbcie coś! Strzelać w opony! Strzelać w opony, mówię! Strzelać w opony! Strzelać w opony, mówię!
Kurwa!
Zróbcie coś!
Dystrybutor, kurwa, nie strzel! Człowieku!
Co wyście, kurwa, zrobili? Co wyście, kurwa, zrobili?
Jezus Maria. Strzeliłem.
O Jezus Maria! Jak widzą Państwo sami, lepiej nie zadzierać z wkurwioną żoną. A na sam koniec wiadomości przedstawimy Państwu zwyrodniałych przestępców, którzy urządzili sobie prowokację tuż pod samą komendą policji. Jak Państwo widzą, wyglądało to bardzo niebezpiecznie, ale z naszych informacji wynika, że nikomu nic się nie stało. Drodzy Państwo, to byłoby na tyle z dzisiejszych wiadomości Weazel News. Zapraszamy Was do kolejnych odcinków. Żegna się z Wami Oskar Mielcki. Weazel News.